Witam tutaj Gargamel.pl, a to kolejny odcinek Minecraft z modami yogbox. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się zabudową nowego domku, tak, bo poprzedni, znaczy tak, odcinek ten nagrywam drugi raz, z tego względu, iż tamten, bo nagrywam teraz nowym programem, po prostu tamten odcinek coś mi tak, no, źle go trochę zrenderowałem i w ogóle cały był złej jakości i w ogóle, a nie chciałem takiego wrzucać. W tamtym odcinku szukałem właśnie miejsca na domek i tak wróciłem tam, bo zginąłem parę razy, więc nic nie straciliście. Więc tak, czemu to miejsce? Bo tu mamy biom zimowy. Tam już możecie widzieć ten statek duży. Dalej Battle Tower. Tam jeszcze coś, tam się będziemy wybierać. Tam tylko byłem na chwilkę po żelazo, potrzebowałem dać tej wiosce, tak? Jeszcze blisko wioski, więc jak dla mnie miejsce idealne. Już materiały, tutaj trochę już, znaczy tej wiosce już trochę materiałów podawałem. O, tutaj coś budują. Czy co oni zbudowali dzięki mnie? Znaczy, z moją pomocą to. Tam na górze było coś jeszcze, o tu. O, takie coś. Takie coś tutaj pobudowali. Może to nie jest dużo. Nie wiem. Ale dobra. Idziemy wziąć się za budowę domku. Tak, będę budować na spontanie całkiem. Nie wiem, ja nigdy nie mam planów do budowania domków. Nie jestem jakimś architektem czy coś, więc też nie obiecuję, że to będzie jakieś piękne. Tutaj mam te rzeczy. Nie wiem czemu, ale tutaj tak jakby mi wróciło. Albo to tego, że przez tą skrzynkę, że inna ta skrzynka czy coś. Tutaj mam, no, rzeczy potrzebne na budowę tego domku. No, więc będziemy zaczynać. Wezmę kilof, to mi nie będzie raczej potrzebne. Okej. Tutaj też trochę wyrównałem, bo tutaj trochę było. Gdzieś tutaj o będzie ten domek. No, tutaj śniegu nazbierałem. Znalazłem fajny sposób na zbieranie śniegu, patrzcie. Jest bardzo szybko się wtedy zbiera śnieg. Idziemy, tu gdzieś tutaj jest śnieg. Żeby łopaty po prostu nie marnować. Wylewamy wodę.
Wystarczy później tylko zebrać. Oczywiście jak tutaj będzie więcej, wiecie, będę tak wylewać, to naprawdę tego potem jest masakrycznie dużo. Tych śnieżek. Patrzcie. Już pewnie by mi się, że jakbym tyle miał zebrać. Ile to jest? Taka kamienna łopata poszłaby już raczej w zapomnienie. Potem tylko wiecie. Tak. No i mamy. O, możemy sobie rzucać. Mam te drzewko i ta naszą... To jest chyba nasionka tego drzewka. Właśnie nie jestem pewien, czy to jest kwiatek jakiś. Ale te drzewko pewnie będę musiał zebrać z liściami, ponieważ to drzewko pozbawia taintu. Coś takiego. Bardzo przydatna rzecz. Kurde, jedzenia w ogóle nie mam, będę musiał jeszcze gdzieś tutaj koło domku zrobić farmę. Ale dobra. Mam piece, bo musiałem poprzetapiać na to. Zostawię sobie 3. A i to nie tutaj. Tutaj niech się pali. I dobra. Wezmę śnieg w ręce. Tylko nie jestem pewien. Muszę to zobaczyć. Czy śnieg się roztopi? Chyba nie, nie wiem. Dobra, chyba się... Aj. Dobra, niestety będzie. O, jest, mam jedną rybkę. Bo ja może zostawię tutaj jedną pochodnię i będę patrzeć, czy się po prostu roztapia, czy nie. Ale dobra, wezmę jeszcze tak trochę tego. Cobblestone'a, tego. Te półpłytki i resztę tutaj będzie później. W sumie z tego mogę zrobić wejście. A i łopata. Dobra.
Albo może... Nie, nie, dobra. Pomęczymy się z kopaniem tego. Tak, to zaczynamy budowę. Aj, <laughs> już, dobra. Wow, za dużo tego. Ale mogę zrobić zawsze. Dobra, wejście. Tak, mam taki... Czekajcie, czekajcie, tutaj będę mieć miejsce. Taki pomysł miałem, co najwyżej trochę tutaj się znajdzie. Jak, nie wiem, jak znajdziecie taki domek gdzieś u kogoś innego, to nawet mi nie mówcie, że a, zgapiłeś od kogoś pomysł na domek, ponieważ ja ten domek robię tak ona spontanie, więc na pewno nie może być zgapione. Czy mogą być jakieś elementy na przykład jakiegoś innego domku? Coś tam mi piszczy. Znaczy za oknem auto jakieś. Od razu mówię, że będzie on dwupiętrowy. Oj, co to? Dobra, to tam jakąś podłoga będzie z tego. Dobra, ten moment niszczeniem i kładzeniem tego został po prostu przyspieszony. I tak, i zabieramy się tutaj dalej za budowę. I teraz tak. Tu będzie okno. Czekajcie, jak ja zrobię to. O tak.
Oj, jednak nie, coś. Nie to miałem na myśli. Dobra, nieważne. Dobra. Coś chyba mi nie wystarczy tego śniegu nawet. Będzie tak. Więc lepiej będę zbierać i po prostu tworzyć. Dobra. Tu będzie tak. Okno. Albo nie. Zrobię go w miarę duży będzie ten domek. Okno. Czy nie przesadziłem, czy może tak? Dobra, nie będzie tak jak teraz jest. I sufit będzie tak, dobra. Potem też mniejsze okno. Tutaj na 3 niech będzie takie. Takie. I znowuż tutaj do końca. Nie no, ile tutaj jest? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. O. Jest takie same? Takie same. O, nawet będzie to może i tak nawet fajniej wyglądać. Kurde, mam problem cały czas z tym jedzeniem. Cały czas mi jedzenia brakuje. Nie jest za dobrze. O, tam mam jakąś sarenkę, chodź tutaj. Stój, nie kicaj. O. Dobra. Upieczemy. I będzie dobrze, tak. Mam taką nadzieję. Kurde, nie chcę, żeby ten odcinek był też taki jakiś strasznie długi.
Więc... A i co ja zrobiłem? Tylko jeszcze poszukać się, może mam jakieś jeszcze inne jedzenie. O nim nawet nie widzę go czy coś. O, nie, to nie są te arbuzy. No i chyba... Mining scroll, a czy ja mam... Mam ten papierek taki chyba. Fire. O, dobra. No tak życie będzie mi się regenerować, więc to nie ma co. To jest takie okno. O, nawet tak samo to postawiłem, dobra. Tu mam... Kurde, przecież to będę wieczność robić. Tutaj... Daj jedzonko. O ty. Jedzonko nie to złe. Jak to wygląda? Z tej... Nie no, okno by się przydało tutaj, więc... Tutaj... Będzie okno. O tak. Tutaj damy na 3 też. Gdzieś takie. Takie jak to to jest. Ale dobra. Niech będzie. Tutaj, bo może tu, wiem, tutaj nie będzie okna. Nie wszędzie musi być okno, nie? Ja muszę się trzymać. Oj, coś mi tego śniegu chyba nie wystarczy.
Chyba nie będzie piękny ten dom. Z zewnątrz. Już mało śniegu mam. O, dobra, spać. O, albo na tej ścianie. Tutaj. Czy tą ścianę widać? Stąd widać. Mogę zrobić 3. No nawet na 4. Coś takiego. Dobra. Jedno za dużo. Jest, to jest tutaj, tutaj będą... Chcę tutaj zrobić schody, więc tutaj niekoniecznie musi być okno, więc go chyba nie będzie. Ale słuchajcie, sufit będzie. No ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery. Cześć. Tutaj zrobimy jednak. <laughs> Giń. Ciekawe, czy mi starczy szyb. Tutaj mam tak dwa. O, tak, tak. Tak, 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 tak. Nie, to jest mniejsze. To jest takie. Tutaj śnieżki. Już mam tylko 27. Tutaj na 3. Bo może ja nie będę robić sobie drugiego piętra, bo w sumie co by tam miało się znajdować. A ja chyba mam jeszcze trochę śniegu w tym. Czy ja się mylę? Mylę się oczywiście. <laughs> Czy mi... Koń. Czy mi starczy tyle śniegu? Zaraz zobaczymy.
Dobra. Myślę, że taki dom będzie mi... Znaczy z wielkości to na pewno będzie mi wystarczać. Ojej. Naprawdę tak mało brakuje mi. Albo w sumie może to... Czekajcie. Jak mam tak. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Takie mniejsze okna, więc... Tylko tutaj w nich zrobię sobie cztery takie. Tu będzie jedno. Tu będzie drugie. I ten dach niech ja zrobię... Ojej, muszę pomyśleć, jakby ten dach miałby wyglądać. Gdybym ja może tutaj na przykład też tak zrobił. A i muszę się dostać znowu już na górę. Może ten ciekawy odcinek nie jest, ale coś innego niż chodzenie i gadanie, tylko może takie budowle nawet też są fajne. Ojej, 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 łopata się skończyła. Dobra, kit ręką. Tutaj. Tu jest dobrze, tu tak. I tutaj to by tak jeszcze o dwa. Tu. Dobrze. W sumie zaoszczędzam na tym śniegu. Teraz łopata mi nie będzie potrzebna już. Dobrze. Teraz tu znowu do góry. I teraz to wypełnić tym może. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać. Chyba nie najgorzej.
Tu mogę dodać w sumie jeszcze tak po jednym takim o okienku. O. I tutaj coś takiego. Dobra, to zamiast workbencha co będzie ten? Jak ten domek będzie wyglądać? No nawet, no nie najgorzej. Ciekawe, czy ja mam teraz tyle szkła. Znaczy szyb, bo ja to będę z szyb robić. Wolę te szyby niż szkło jakąś, nie wiem czemu, ale odkąd wprowadziły się te szkła, to wolę szyby. To wolę szyby jakąś to tak. Czy nie odkąd, bo na początku miałem jednak przekonanie, jeszcze miałem na początku przekonanie do normalnych, ale potem stwierdziłem jednak, że te są lepsze. O, dobra. Powinno mi starczyć, starczy nam. Opa. Oj. Tak, jeszcze tutaj. Nie to. O Jezu. Zaczynam wątpić, czy mi starczy. Jeszcze tutaj mam i tam, a tylko cały czas nie trafiam i niszczę, więc... A nie, starczy. Ile mi zostało? 19. Starczy. Albo... <laughs> Kurde. Jeszcze tutaj mam... Akurat. No nie. <laughs> Co ja zrobiłem? Fuck. A, i tam. No jeszcze dach muszę zrobić, o kurde, zapomniałem.
Niedźwiadek. Dobra. I dach też będzie z tego. Co ja chciałem zrobić? Dobra. Idź ty dziadzie, ty. Ty też. Dobra. Mi się wydaje, że to już by był koniec tego odcinka. Ja sobie ten dach dobuduję. Ewentualnie jeszcze jakieś te poprawki dodam. Nie jest aż taki zły ten domek. Mi się wydaje. Jak narobiony tak na spontanie, to mi się wydaje, że jest nawet ładny. Tylko jeszcze nie wiem, czy ten dach zrobić taki płaski, a zaraz zobaczymy. Akurat jest noc, zachód, więc to by było na tyle w tym odcinku. Nie wiem, ile on trwał. Mam nadzieję, że się tak aż nie zanudziliście. Też mało gadałem, po prostu się skupiałem na tym domku, żeby on jakąś wyszedł. Ale dobra. Jeszcze tylko jedną rzecz chcę zrobić, ale jej nie zrobię, bo żelaza nie mam. Oczywiście, bo co ja dałem wieśniakom. Dobra, no to więc to by było na tyle w tym odcinku. A, jeszcze tutaj. O, dobra. Więc do zobaczenia i do kolejnego odcinka.